W tym filmie z przyjemnością przedstawiamy nową aktualizację Choice Business. Inaczej zaprojektowaliśmy sekcję rezerwacje, aby była bardziej funkcjonalna i użyteczna. Przyjrzyjmy się temu. Nowa funkcja rezerwacji oferuje dwa główne interfejsy: kalendarz i listę rezerwacji, dając Ci różne perspektywy na Twoje rezerwacje. Kalendarz zapewnia przejrzysty widok obłożenia stolików w czasie. Teraz oferuje jeszcze bardziej szczegółowe informacje o rezerwacjach i statusach stolików. Przyjrzyjmy się bliżej projektowi karty stolika. Lewa strona pokazuje liczbę gości, jeśli wyświetlana jest rezerwacja lub liczbę miejsc, jeśli wyświetlany jest wolny stolik. Prawa strona pokazuje nazwę stolika, imię gościa, czas rezerwacji, komentarz, dodatkowe oznaczenia takie jak zaliczki lub powiązane stoliki, lub jeśli ten stolik jest wolny, wyświetli, jak długo będzie jeszcze wolny. Jeśli stolik jest wolny, ale nadal jest na nim zamówienie, również to zobaczysz. Dodatkowo dodano przyciski szybkich akcji, aby przyspieszyć Twoją pracę. Potwierdź rezerwację, wybierz lub zmień stolik. Oznacz jako przybył, oznacz jako zwolniony, oznacz jako przeczytane dla anulowanych rezerwacji. Jeśli musisz szybko znaleźć wolny stolik, możesz ukryć wszystkie zajęte, korzystając z przełącznika na dole listy. Na urządzeniach stacjonarnych oś czasu rozciąga się teraz na pełną szerokość ekranu. Każda komórka rezerwacji zawiera więcej informacji, takich jak imię gościa, czas trwania, komentarz, oznaczenia zaliczek oraz połączenie z innymi stolikami. Komórki mają również różne style w zależności od statusu rezerwacji, na przykład nowa, anulowana, zatwierdzona, nadchodząca, aktywna, opóźniona, zakończona i osobny styl dla zablokowanego okresu. Rezerwacje są pogrupowane następująco: nowe zgłoszenia, anulowane rezerwacje, potwierdzone rezerwacje bez wybranego stolika, potwierdzone według stref. Jeśli masz wiele stref i stolików, możesz szybko się między nimi przełączać, klikając na linię z nazwą strefy i wybierając te, które Cię interesują. Gdy pojawi się nowe zgłoszenie, w prawym dolnym rogu pojawi się przycisk Nowe zgłoszenia. Kliknięcie go przeniesie Cię bezpośrednio do daty nowego zgłoszenia. W przeciwieństwie do kalendarza, lista rezerwacji jest idealna do zarządzania i monitorowania nadchodzących rezerwacji, szczególnie jeśli pracujesz na smartfonie. Karty rezerwacji są w pełni wyposażone we wszystkie funkcje i informacje, nawet bardziej niż kalendarz. Możesz potwierdzić lub anulować rezerwacje, aktualizować statusy, zadzwonić bezpośrednio do klienta, zobaczyć notatki lub szybko zmienić stoliki. Domyślnie lista pokazuje tylko bieżące i nadchodzące rezerwacje, ale możesz wyłączyć ten filtr, aby zobaczyć przeszłe i anulowane rezerwacje.
Przejdźmy teraz do okna nowej rezerwacji. Gdy dokonujesz rezerwacji, informacje o niej już i wybór stolika znajdują się teraz na jednym ekranie. Dodaliśmy funkcję wyszukiwania według numeru telefonu w bazie danych klientów. Po wybraniu klienta pojawi się zaktualizowana karta klienta, zawierająca przydatne informacje o nim. Sekcja szczegółów rezerwacji również została ulepszona. Dodano strzałki wyboru, które w niektórych przypadkach pomagają szybciej dokonać wyboru. Nowy ekran wyboru stolika pokazuje status stolików w kontekście szczegółów rezerwacji. Możesz zobaczyć, które stoliki są dostępne, zajęte lub zablokowane. Jeśli włączyłeś możliwość wyboru preferowanej strefy siedzenia przez gości, zobaczysz o tym notatkę. A teraz możesz usadzić gości przy zablokowanych stolikach. Dodano funkcję wyszukiwania, aby szybko znaleźć konkretne rezerwacje. Możesz znaleźć rezerwację po jej I D, imieniu lub numerze telefonu klienta. Jeszcze kilka przydatnych rzeczy. Dodaliśmy funkcję cofnij dla niektórych akcji, która daje Ci pięć sekund na jej anulowanie. Jeśli przytrzymasz przez dwie sekundy pusty stolik lub komórkę, zostanie utworzona i aktywowana rezerwacja o domyślnym czasie trwania. Zaktualizowaliśmy projekt strony blokowania z nowym projektem wyboru stolików. Teraz możesz edytować notatkę do rezerwacji nie tylko przed rezerwacją, ale także w trakcie jej trwania. Jeśli korzystasz z kalendarza na swoim telefonie, domyślnie zobaczysz tylko listę stolików, ale obracając ekran poziomo zobaczysz oś czasu. Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że nowa aktualizacja pomoże Ci się rozwijać. Miłego dnia.